Hejka, z tej strony Elsa i witam was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku kupimy konie rasy Appaloosa. OBS sprawdzony, to może jechać. O nie, już widziałam jednego, a nie chciałam ich widzieć. Co prawda te konie są do kupienia na farmie Steve'a, gdzie ja mam swój domek, ale pomyślałam, że Rancho Starshine to takie rancho, gdzie western jest, to czemu by tutaj nie zacząć tego odcinka? Mimo wszystko, że farma Steve'a to moje ulubione miejsce, to i tak czy siak Rancho Starshine mnie mimo wszystko przyciąga do siebie. Dzień dobry państwu! Niewiele ich jest tutaj. Ile mamy? Tutaj mamy Karuska. Ej, śliczny jest ten Karus. Ładny pan jesteś. Gdybyś nie miał tych białych kropek, to bym cię wzięła. Oczywiście my kupimy tego bliźniaczka za to, że kiedyś widziałam takiego konia na Facebooku i był taki piękny. Pomyślałam sobie, że tego też sobie tutaj kupię. I tutaj jest też kolejny koń. Myślałam, że go kupię na początku, ale tak przyjrzałam się i nie kupię. Podoba mi się najmniej z tych wszystkich koni teraz, o dziwo. Tutaj mamy kasztanka. O, no proszę, mam tutaj takie troszeczkę szare, tak widzę. Szary odcień ma ten koń. No i tutaj ten, którego ja chcę. O, ten jest przepiękny. Chyba w ogóle przy nim najwięcej jest osób, tak mi się wydaje. No koniu, chyba wygrywasz nasze Miss Appaloosa. One mogą mieć ogłowie Islandów. O proszę, a to ciekawe. Tutaj jest ten karusek. Ja bym chciała się przyjrzeć im bliżej, dlatego zejdziemy z naszego konika. Wybacz, wybacz, ale zobacz, to są twoi przyjaciele westernowi. A raczej przyszli. Nieźle, bardzo mi się podoba. Ale niestety, koniku, nie biorę cię. Wybacz mi. Tutaj nie mam nic do gadania. Szkoda, że tutaj mam takie przyciemnione, ale okej. O, tutaj jest jeszcze taki jeden pan. O matko, te ogłowia, one są takie piękne. Już widziałam ich cenę i zaraz ja wam ją pokażę. Jaki on piękny. Ma takie bardzo ładne chrapki. Bardzo mi się podoba, że jest takie różowe. Piękny kuń, śliczny, śliczny. Ja tego biorę na pewno. No i mamy tutaj właśnie tego. Nie wiem, co o nim mówić. To jest taki dalmatyńczyk. Bardzo mi się podoba jego nosek. Nosek jest najpiękniejszy u tego konia. Ten to wygrywa Miss Noska. Gdyby nie było mi szkoda Starcoinsu, to bym kupiła jeszcze tego kasztanka, tak myślę. I tego karego. Ale nie wiem, nie jestem pewna, bo właśnie akurat szkoda mi jest Starcoinsów, więc nie kupię wszystkich. Podobny konik jest w Red Dead Online i Redemption. To są dwie takie same gry, tylko że online jest z innymi graczami. Konie mają rzęski. Super. To teraz możemy przejść do naszego kolejnego konia. O matko, jakie detale na nóżkach. Ale patrzcie ten kasztan. Jakie kopyta piękne. Uuu, miss nóżek mamy. Ten kasztan jest taki piękny, z daleka wygląda bardzo realistyczny. I mamy o tego tutaj pana. Ojeju, masz brązowe oczko. Czerwone, a to idealnie się składa, bo nasz konik ten będzie się nazywał Red Eagle, czyli czerwony orzeł.
Jako wiecie, tak czytałam, że te konie takie od Indian pochodzą, to pomyślałam sobie, że dam takie imię, takie indiańskie. Trzeba by te konie kupić, musimy zobaczyć ich animację, także bierzemy naszego czerwonego orła, klikamy konika, kup konia i szukamy imię Red Eagle. Gratulujemy nowego konia! Powodzenia z nowym koniem, jak najbardziej dziękuję, a my lecimy do następnego. Przechodzimy do naszego grzybusia, do którego mam naprawdę bardzo fajne imię. Chciałam nazwać troszkę inaczej, ale okazało się, że tego jednego członu akurat nie ma. Ale trzeba go teraz kupić, także klikamy konika, kup konia i szukamy imię Maybe. Od kiedy Maybe jest przez 2E? A może zmieniamy na Mabel? W takim razie zmieniamy imię i będzie to Mabel. Także klikamy OK. Gratulujemy nowego konia! Powodzenia z nowym koniem. Dziękuję bardzo, a teraz lećmy do stajni. Kto tam śpi? Maja, ty śpiochu, a kto się końmi zajmie? Koniki już są tam, idziemy do nich. Witam Państwa w mojej stajni. Mabel pasuje, szkoda, że nie ma Maybe. Którego pierwszego wziąć? Red Eagle czy Mabel? Już mi się podobają te animacje. Proszę bardzo, cena jest naprawdę fajna. Także kochani, jeśli macie jakieś zaległe szylingi, to polecam wam takiego halterka kupić. Tak będziemy wychodzić. Uuu, co fajnie te konie mają boskie. Bardzo mi się podoba. Ale i niech wpierw wyjdę z tej stajni i tam zobaczę animację. Idziemy na mój ulubiony placyk. Wstęp jest żywy. Do przodu przechodzimy do kłusa. Kłusik też jest bardzo ładny, bardzo fajne przejście ma. Okej, przechodzimy do galopu. Tutaj koń wydaje mi się lekko zbyt sztywny. To jest tak samo, nie wiem dlaczego, ale z pewnej perspektywy ten koń przypomina mi źrebaka. No, ciekawe, ciekawe. Chyba najszybszy mi się o wiele bardziej podoba z tych galopów. Ale te konie są urocze. Ale jeśli mam być szczera, nadal ten koń przypomina mi trochę muła. <laughs> Nie wiem dlaczego. Witam! Został nam jeszcze skok. Ładny ma skok, bardzo mi się podoba. Przechodzimy teraz do tego dodatkowego chodu.
Który był dziwny, prawda? Nie wiedzieliśmy, co to jest, ale ja zobaczyłam jakiś filmik, na którym taki Appaloosa właśnie chodzi tym chodem i pomyślałam sobie, że SSO, cieszę się, że dbacie o takie szczegóły. Naprawdę bardzo mi się to podoba. Dzięki wam więcej dowiadujemy się o tych rasach. Także macie ode mnie wielki plusik. Co zrobić, żeby ten chód wykonać? Nie jestem pewna. Zgaduję, że tak. Klikamy Shift, strzałkę do przodu i proszę bardzo. To wygląda, jakby się ten koń skradał. Widziałam na tym filmie, że ten koń poruszał się tak jeszcze szybciej. No ciekawe to jest bardzo. Postać tak troszeczkę do tyłu siedzi. Takie mam wrażenie. Dobrze, zatrzymamy się, zrobimy z koleżanką zdjęcie i przejdziemy do Fortu Pinta, gdzie został nam jeszcze jeden koń. Jesteśmy w Forcie Pinta, gdzie został nam jeszcze jeden Appaloosa. Oto właśnie ten, który myślałam, żeby kupić jako trzeciego. Konik jest bardzo ładny, podoba mi się bardziej niż ten kary. Ma tutaj dużo tych kropeczek brązowych tutaj. Bardzo ładna odmiana na tylnych nogach. Ojejcie, patrzcie, to jest serduszko. Ten koń ma serduszka z tyłu. Uwielbiam te konie. Jeszcze patrzcie na tę odmianę tych kopytach. Wow, ekstra. Fajne konie, naprawdę bardzo fajne. Jestem ciekawa następnych koni. Może tego cię kupię, jak będę miała więcej Star Coinsów, a na razie muszę oszczędzać, także wybacz. Znajdę do ciebie imię, przyjdę, kupię cię i powitam w mojej stajni, tak jak każdego konia. A teraz bierzemy podwózkę, bo trzeba zmienić fryzurkę. Jesteśmy u fryzjera i co ja ci mam wybrać? Mamy tutaj taką prostą fryzurę, koreczki, irokez. O, jak słodko. Wiecie, jak ja uwielbiam warkocze, prawda? Wiecie wy to. Tutaj też bardzo ładnie wygląda. Co ja mam wybrać? Bierzemy tę oto grzywę z gumeczkami. Także bierzemy, zapłać Star Coins i mamy naszą fryzurkę. Został nam jeszcze jeden koń. Dobry wybór, też mi się podoba. Kiedyś to nie wyobrażałam sobie, że <laughs> moim ulubionym stylem SSO będzie western. A tu proszę. Niespodzianka! Oraz SSO macie wielki plus ode mnie za te fryzury. Na to właśnie czekałam, na to miałam nadzieję, że będzie ich jeszcze więcej i że będą zaktualizowane. Dziękuję. No słodkie są te gumeczki, no nie potrafię się powstrzymać. Bierzemy i zapłać Star Coins. Mamy już kupione konie. Tego z Fortu Pinta jeszcze kiedyś kupię. Nie wiem kiedy. A ja bym kupiła jeszcze dwa. <laughs> Ja bym kupiła tego karego i z Fortu Pinta. To by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!